Ilość dostępnych preparatów do dezynfekcji jest ogromna, no ale jaki faktycznie wybrać? Wyjaśnimy Ci to na konkretnych przykładach. Jeśli codziennie dezynfekujesz klasyczne narzędzia typu pęseta, nożyczki, frezy, wybierz Enzymex L9. Trójenzymatyczna formuła poradzi sobie z biofilmami i zabrudzeniami organicznymi. Jest to idealny produkt do gabinetów stomatologicznych, podologicznych i kosmetycznych. Masz sprzęt, który wymaga szczególnej troski, jak endoskopy, narzędzia optyczne czy delikatne końcówki? Wtedy sięgnij po DDN 9. Jest to preparat o szerokim spektrum działania. Nie zawiera alkoholu ani aldehydów. Delikatny dla materiałów, ale skuteczny. Bezpieczny dla szkła, plastików, gumy, a przy tym skutecznie usuwa wirusy, bakterie i grzyby. Idealny do diagnostyki, laryngologii, stomatologii i ginekologii. Potrzebujesz naprawdę skutecznego środka, który nie zawiedzie nawet w sytuacjach podwyższonego ryzyka? Postaw na Lysoformin 3000, koncentrat klasy premium do dezynfekcji narzędzi i powierzchni. Zawiera składniki antykorozyjne, bezpieczny dla szkła, gum, tworzyw sztucznych czy metali miękkich, nadaje się również do myjek ultradźwiękowych. Polecany do salonów kosmetycznych, podologicznych, stomatologii, gabinetów lekarskich, a nawet w stanach zagrożenia epidemiologicznego. Daj znać, czy masz już swojego faworyta.